No a teraz o usuwaniu płytki szczoteczkami elektrycznymi. Przy okazji obalimy kilka mitów na ich temat, no i w końcu raz a dobrze wszystkim naraz będę mógł wytłumaczyć, która jest lepsza. Co nie? Osoby pracujące znają to pytanie, a która lepsza? A czemu ta? A nie tamta? Ugh. Historia szczoteczek elektrycznych, czyli jak przeszliśmy z tego do tego, jest dłuższa niż wam się wydaje. Bo pierwsza elektryczna szczoteczka została wynaleziona już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Doktor Łuk opracował ją dla pacjentów z ograniczonymi funkcjami motorycznymi i dla pacjentów ortodontycznych, aby ułatwić im oczyszczanie. Pomysł okazał się tak dobry, że projekt rozwijano i niedługo przeniesiono jej produkcję ze Szwajcarii do fabryk firmy Broxo we Francji. Broxo, Brocho, Brocho... Kurde, francuski. Ale prawdziwy boom rozpoczął się prawie dwadzieścia lat później, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Stanach Zjednoczonych. Idąc za ciosem, firma Broxodent uruchamia masową produkcję takowych szczotek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Rok później, bo w sześćdziesiątym pierwszym General Electric unowocześnia koncept, wydając na rynek pierwszą szczoteczkę bezprzewodową z ładowarką indukcyjną sześćdziesiąt lat temu. A tak w ogóle to patrzcie. PanPjoter naukowiec. Skoro każda szczoteczka elektryczna jest ładowana indukcyjnie, to patrzcie na to. Jeśli macie telefon z funkcją ładowania innych urządzeń indukcyjnie, to można podładować szczotkę telefonem. Voila! Nawet Oral-B by tego nie wymyśliło. Kącik naukowca. Ale wracając do historii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wprowadzono pierwszą szczoteczkę z okrągłą obrotową główką Interplug w miejsce mniej skutecznych główek prostokątnych. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok to rok globalnego rozwoju rynku szczoteczek elektrycznych. Okrągła rotująca główka okazała się przełomem i dominowała na rynku. I już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powstała okrągła główka o ruchach oscylacyjno-rotacyjnych na wzór profesjonalnego urządzenia. Lata dziewięćdziesiąte stanowiły dekadę rozwoju tego rodzaju szczoteczek. Poprawiano je technologicznie, usprawniano pomysły, zmieniano sposoby ładowania i dystrybucji energii. W tej dekadzie powstały pierwsze prawdziwe szczoteczki soniczne i ultradźwiękowe, a pod koniec lat dziewięćdziesiątych opracowano i wdrożono rewolucyjną okrągłą główkę o ruchach oscylacyjno-rotacyjno-pulsacyjnych. I pewnie większość z Was nawet nie podejrzewała, że to już tyle lat. A teraz rodzaje. I tutaj zaczyna się zabawa, bo większość ludzi jest źle poinformowana i nie ogarnia tych różnic. I też ciężko jest to przeciętnemu Kowalskiemu wyjaśnić, bo jak zaczniemy rozmowę od kiloherców na minutę, ruchach oscylacyjno-rotacyjno-pulsacyjnych, to większą szansę mamy na to, że nam pacjent zemdleje, niż wysłucha do końca. Zresztą nie dziwię się, takie czasy.
Wszystkiego jest już dużo w dziesięciu rodzajach i już powoli przestajemy przyswajać te wszystkie informacje. Zatem lubimy mówić, że mamy szczoteczki soniczne i elektryczne i że te elektryczne to te z okrągłą główką i mają ruchy rotacyjne albo mniej więcej coś takiego. A te soniczne to te z główkami bardziej prostokątnymi, że one wibrują, wykonują taki ruch wzdłuż krótszej osi główki, czy takie wymiatanie, czy lewo-prawo, jak kto woli. I one to te z ultradźwiękami albo czymś podobnym i czynią magię. No niestety. Jest to mylny podział i same przez dłuższy czas mniej więcej takie wyobrażenie miałem. Prawidłowy podział jest dość skomplikowany. Przede wszystkim wszystkie szczoteczki na prąd są szczoteczkami elektrycznymi, zatem to jest szczyt naszego podziału. Dalej szczoteczki możemy podzielić na różne sposoby. Na przykład ze względu na kształt główki, czyli okrągła czy lub prostokątna, ze względu na wykonywane ruchy, rodzaj zasilania, wytwarzaną częstotliwość i tak dalej. Ale najbardziej przyswajalnym i życiowym podziałem będzie podział szczotek ze względu na zjawiska fizyczne, które towarzyszą podczas oczyszczania. I to tutaj następuje podział na szczotki soniczne, ultradźwiękowe i inne. Po pierwsze, mamy szczotki soniczne, czyli szczotki wytwarzające falę akustyczną w przedziale dźwięków słyszalnych o częstotliwości od dwudziestu herców do dwudziestu tysięcy herców, która wytwarza falę hydrodynamiczną i chmurę bąbelków, które stanowią dodatkowy czynnik rozluźniający biofilm i ma właściwości lepszej penetracji przestrzeni międzyzębowych. Te cechy stanowią, czy mamy do czynienia z soniczną czy inną, a nie kształt główki. I w tej grupie na przykład mamy znaną szczoteczkę Sonicare, ale także Oral-B Genius albo Vitality albo Pulsonic firmy Oral-B, która też ma prostokątną główkę. Tak, to są szczotki soniczne. I większość popularnych modeli dostępnych na rynku bez względu na kształt główki mieści się w tym zakresie częstotliwości. Kolejną grupą są szczotki ultradźwiękowe. I zazwyczaj takie szczotki mają na myśli ludzie pytający o soniczne i ultradźwięki. To zupełnie inna bajka. Te szczotki wytwarzają falę dźwiękową w zakresie niesłyszalnym dla człowieka i pomagają w usuwaniu twardych osadów. Jest ich niewiele na rynku, na przykład Megasonex. I szczotki jonizujące, które za pomocą jonów potrafią zmienić ładunek powierzchniowy, co ułatwia rozbijanie biofilmu i jego usuwanie. Takiej to nawet nie widzieliście. I wszystkie te grupy szczotek są szczotkami elektrycznymi, bo chodzą na prąd. No nie? To są elektryki. Nie jest to proste i takie oczywiste, ale chcę uzmysłowić, że na przykład popularny Sonicare nie jest wcale tak do końca innym rodzajem szczotki elektrycznej od na przykład Geniusa z okrągłą główką. Obie zaliczane są do szczotek sonicznych, wytwarzają te same efekty fizyczne. Różnią się kształtem główki, zakresem ruchów, a pacjenci często mówiąc soniczna mają na myśli ultradźwiękową.
A która lepsza? To bardzo trudne pytanie. Trzeba wziąć wiele czynników pod uwagę, aby dobrać odpowiednią szczoteczkę. Na pewno wszystkie szczotki elektryczne lepiej sprawdzają się w codziennej higienie od manualnych. Świadczy o tym niezliczona ilość badań, wykazujących, że elektryki usuwają więcej płytki od szczotek manualnych. Tak samo odsetek zapaleń dziąseł, przyzębia, ubytków próchnicowych jest mniejszy u osób stosujących szczotki elektryczne, około nawet dwadzieścia dwa procent. Są to fakty badane od dekad i nie ma co tu się sprzeczać. Sam od lat używam szczotek elektrycznych z okrągłą główką jednego producenta. I uwierzcie mi, nie dzieje się to bez przyczyny. Osobiście uważam, że szczotki soniczne są optymalnym wyborem. Z jaką główką? Najlepiej okrągłą i wykonującą jak najwięcej różnych ruchów, czyli chodzi tutaj o te ruchy trzy D, rotacyjne, oscylacyjne, pulsacyjne. I już tłumaczę dlaczego. Istnieje taki dentystyczny pryncypał mówiący o tym, że najlepsza główka szczotki to najmniejsza główka szczotki i najlepiej, aby była okrągła, ponieważ mniejszą główką łatwiej dotrzemy do najdalszych zakamarków jamy ustnej. Mniejszą główką zmuszamy się do bardziej precyzyjnego szczotkowania, które będzie dłużej trwać, ponieważ duże główki dają nam szybsze uczucie czystości, a to w tym momencie zazwyczaj pacjenci kończą szczotkowanie. Małe okrągłe główki obejmują cały ząb pojedynczo, docierając włóknami w najdalsze zakamarki zęba. Główki prostokątne nie są do końca za bardzo dostosowane wielkością i, po-, i proporcjami do anatomii naszych zębów i łuków zębowych, a okrągłą główkę możemy przyłożyć do każdej powierzchni idealnie i nie będzie miał tu takiego znaczenia kąt pochylenia szczotki. Dlaczego ruch trzy D? To proste, bo im więcej różnych ruchów w różnych płaszczyznach wykona szczotka, tym dokładniej dotrze w najmroczniejsze zakamarki i ma największą szansę usunąć biofilm ze względu na wielokierunkowe ruchy. A jak jeszcze wytwarza falę hydrodynamiczną i bąbelki, to już w ogóle bajka. No bo tego oczekujemy, prawda? Tego, że szczotka elektryczna sama umyje za nas zęby. Ale nie do końca sama. Bo zawsze z technologią musi iść w parze technika. Szczotka owszem, umyje za nas zęby, o ile prawidłowo będziemy ją umieszczać w jamie ustnej. Jak używać szczoteczek elektrycznych? Jest to naprawdę bardzo proste. Po pierwsze, nie możemy nimi pracować w ten sposób. Szczotki elektryczne należy przykładać do każdej powierzchni każdego zęba na kilka sekund prostopadle. W sensie włosiem prostopadle do powierzchni zęba, którą właśnie oczyszczamy. W ten sposób. Ewentualnie dopuszczane jest przesuwanie szczotki z zęba na ząb z pauzą na każdej powierzchni.
Co jest o wiele prostsze niż ustawianie pod kątem czterdziestu pięciu stopni dodziąsłowo szczotek o prostokątnych główkach. Mam tu na myśli szczotki soniczne, czy też reklamowane jako soniczne z prostokątną główką. Aparaty ortodontyczne należy myć jak najdokładniej się da, umieszczając szczotkę na zamku pod różnymi kątami, wpychając włosie pod drut. Najlepiej używać specjalnej główki ortodontycznej, której tutaj niestety nie mam akurat, żeby pokazać, ale pokażę ją na zdjęciu. Bardzo łatwe dostanie się w najdalsze zakamarki zamków i za drut. Istnieje przeświadczenie, że szczotki wpływają na wpychanie biofilmu pod dziąsło. Sam o tym wspominałem w jednym z poprzednich filmów. Ale biorąc pod uwagę badania wykonywane pod tym kątem, nie ma dowodów na istnienie tego problemu. O ile użytkownik prawidłowo używa szczotki oczywiście. Szczotkę elektryczną należy przykładać do powierzchni z odpowiednią siłą, dlatego warto zadbać o szczotkę z czujnikiem nacisku. W świetle badań prawidłowo używana szczotka nie sprawia, że nasze tkanki szybciej się ścierają. Ten efekt występuje, owszem, ale tylko wtedy, gdy zbyt mocno dociskamy elektryka do powierzchni zęba, jak to często u nas bywa, używamy jednej główki od trzech lat i pracujemy szczotką nieprawidłowo. I należy pamiętać, że elektryk nie zwalnia z nitki dentystycznej. O ile soniczne szczotki z okrągłą główką znacznie lepiej oczyszczają przestrzenie międzyzębowe, o tyle jest to dla każdego indywidualna kwestia. Dlatego zawsze uzupełniamy higienę o nitkę. Generalnie też lubię w tych szczotkach wytwarzanie wibracji i przenoszenie ich na przyzębie. To takie poniekąd wymasowanie dziąseł może wzmóc ukrwienie i procesy regeneracyjne w jakimś stopniu. Taka trochę fizykoterapia. Czy można używać szczotek elektrycznych u dzieci? Jasne, że można, jak najbardziej. Musimy tylko kupić wersję szczotki dedykowaną dla dzieci, która ma odpowiednią moc i tak dalej. I oczywiście używać do nich dedykowanych główek dla dzieci. Zatem używanie szczotki elektrycznej jest naprawdę proste, szczególnie szczotek z okrągłą główką, gdzie nie musimy za bardzo martwić się o utrzymywanie jakiegoś specjalnego kąta przy powierzchni zębów. I szczotki wykonają za nas pracę. Tylko musimy zadbać o odpowiedni czas i sposób przykładania jej. Uff, no i zbliżamy się do końca. Niechcący powstał taki mały cykl o biofilmie i metodach jego usuwania, ale na pewno jest to wiedza przydatna. Pozostała jeszcze część trzecia, ostatnia, w której pokażę obiecaną nowość w metodach usuwania płytki nazębnej. Bardzo zachęcam do obejrzenia i zapoznania się, bo rzecz robi wrażenie.